Wraz z rozpoczęciem nowego roku szkolnego część żłobków i przedszkoli wymaga wykonania badań w kierunku pasożytów, w tym owsicy. Jak pobrać materiał do wykonania takiego badania? Zapraszam do obejrzenia filmu. Cześć, nazywam się Marta Janocha, jestem magistrem farmacji, a Wy oglądacie kanał GdziePoLek. Owsiki. Pobieranie wycieru, inaczej wymazu z okolic odbytu, służy wyłącznie określeniu obecności jaj owsików. Nie wymaga specjalnego przygotowania. W przypadku owsicy zalecane jest pobieranie próbki rano, jeszcze przed wizytą w toalecie. O tej porze aktywność owsików jest największa. Przed pobraniem próbki nie należy myć okolic odbytu dziecka. Lekarz, który zleci badanie lub laboratorium, w którym będziemy wykonywać badanie, udostępni nam specjalny przylepiec wraz ze szkiełkiem podstawowym. Wygląda to w ten sposób. Przylepiec należy odkleić od szkiełka i przyłożyć stroną bez kleju na palec wskazujący. Rozchylić pośladki dziecka i częścią lepką przylepca dotknąć fałd odbytu. Następnie przylepiec ponownie przykleić do szkiełka w taki sposób, żeby nie powstały pęcherzyki powietrza. Próbkę należy umieścić w papierowej kopercie i jak najszybciej dostarczyć do laboratorium. Pasożyty. Z kolei badanie kału w kierunku pasożytów pozwala stwierdzić obecność pasożytów występujących w przewodzie pokarmowym, takich jak tasiemiec czy też glista ludzka. W celu wykonania takiego badania należy zakupić w aptece specjalny pojemnik zwany kałówką. Wygląda on w ten sposób. Kał dziecko powinno oddać do czystego, suchego i wyparzonego wrzątkiem nocnika lub na czysty papier toaletowy. Przy użyciu szpatułki, która dołączona jest do pojemnika, należy pobrać próbkę z różnych części kału. Nie powinna ona być większa od orzecha włoskiego. Po zamknięciu pojemnika najlepiej umieścić go w przezroczystym woreczku i jak najszybciej dostarczyć do laboratorium. Jeżeli nie mamy możliwości dostarczyć próbki w ciągu 2 godzin, pojemnik umieszczamy w chłodnym miejscu, najlepiej w lodówce. Pamiętajmy, że mocz i woda z toalety może sfałszować wynik badania.
Mam nadzieję, że zainteresował Was mój film. Życzę Wam dużo cierpliwości i spokoju w nowym roku szkolnym. Zachęcam także do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Trzymajcie się zdrowo i bezpiecznie. Pa!